Zadania do wielkości wprost i odwrotnie proporcjonalnych. Zadanie pierwsze. Uzupełnij tabelki, wiedząc, że jest to proporcjonalność prosta. Przypominamy sobie wzór na proporcjonalność prostą. Wzór na proporcjonalność prostą to jest y równe ax, czyli tutaj to stałe, czyli to a będzie miało wzór y na x. Czyli iloraz tych wielkości jest stały. Patrzymy, gdzie w tej tabelce mamy te dwie podane wielkości, żebyśmy mogli ten iloraz wyciągnąć. No tutaj. Czyli widać, że ten iloraz, to stałe a, będzie tutaj równe 1 druga. Czyli zawsze ten iloraz y na x musi być 1 druga, czyli z tego wynika, że ta wielkość y musi być zawsze o połowę mniejsza. Czyli jak tu damy 3, no to też 1,5 na 3 będzie 1 drugą, tak? A tu jak damy 4, nie 4, 1 tu musimy dać, to 1 na 2 też da nam 1 drugą. No i tutaj podobnie. Tutaj tylko widzimy, że a będzie miało inną wartość, bo tutaj y na x będzie równe minus 1. Czyli też tak wpisujemy, żeby y na x było zawsze minus 1, czyli tutaj damy 1, a tutaj damy trójkę. I też będzie ten iloraz zawsze równy minus 1. W zadaniu drugim uzupełnij tabelki, wiedząc, że jest to proporcjonalność odwrotna, no to odwrotna ma wzór y równe a na x. Czyli a, ta stała, tutaj to jest y razy x, czyli ten iloczyn będzie tutaj stały. No to patrzymy tutaj z tych dwóch wielkości, że tutaj ten iloczyn a będzie równe 2. No i tak wpisujemy, żeby iloczyn był równy 2. Czyli tu będzie minus 2, tutaj będzie 1. Tutaj ten iloczyn będzie równy 4, czyli stała będzie równa 4. No i no nie, coś tutaj się pomieszało. Już sprawdzimy. Nie, bo tutaj nie miało być tej dwójki, tu przepraszam, więc to cofamy. Iloczyn będzie stały, czyli tutaj 1,2 razy pół to będzie tutaj stałe, czyli ta stała a to będzie no 1 druga razy 1,2, czyli to będzie 6 dziesiątych. No i tutaj ten iloczyn ma być równy 6 dziesiątych, czy tutaj wiemy, że będzie 0,3, a tutaj minus 3 razy co da nam 6 dziesiątych, no to to będzie minus 2 dziesiąte. No i mamy zadanie zrobione. Następne zadanie czwarte to takie zadanie bardziej z treścią. Samochód zużywa 6,4 litra benzyny na 100 km. Ile litrów benzyny zużyje ten samochód, pokonując trasę 30 km? To rysujemy sobie taką tabelkę.
I tutaj będzie tak, tu będzie zużycie benzyny, czyli ilość litrów, a tutaj będzie droga przebyta. I tak, wiemy, że jak zużyjemy 6,4 litra benzyny, to nam wystarcza na 100 km. I tutaj no wiadomo, że jeżeli na przykład chcemy przejechać drogę dwukrotnie większą, to wtedy zużyjemy dwa razy więcej tej benzyny, tak? Jeżeli drogę o połowę mniejszą, to zużyjemy o połowę tej benzyny. A my potrzebujemy, żeby tutaj wpisać na 30 km, jaka tu będzie ilość, więc żeby to łatwo nam wyszło, to możemy sobie na razie wyciągnąć na przykład na 10 km. Czyli na 10 km zużyjemy dziesięciokrotnie mniej, czyli to też dzielimy na 10, to nam wyjdzie 0,64 wtedy litra zużyjemy. Natomiast i teraz też możemy zobaczyć, co się dzieje z tymi wielkościami. Czy tu jest ten iloczyn stały, czy iloraz. No tutaj te dwie wielkości po przemnożeniu dają co innego, tak? Bo tutaj 6,4, a tutaj w ogóle 640. Więc patrzymy, czy iloraz będzie taki sam. Nie, iloraz też nam się nie będzie zgadzał. To jeszcze raz spróbujemy. Cofniemy sobie tu, spróbujemy jakąś inną opcję, na przykład tak, 3,2 litra byśmy zużyli na 50 km, tak? No i teraz może zobaczmy, co tu będzie stałe. No bo 100 na 6,4 to jest to samo, co 50 na 3,2, dlatego że jakbyśmy ten ułamek rozszerzyli razy 2 górę i dół, to by było to samo, tak? Więc to jest to samo. Gdybyśmy podzielili na kalkulatorze, to uzyskalibyśmy to samo, więc skoro iloraz jest stały, czyli y na x jest stałe, no to jest to proporcjonalność prosta, czyli tutaj mamy stały iloraz tych wielkości. No i teraz jakbyśmy chcieli właśnie tak jak tam wychodziliśmy, jakbyśmy chcieli na 10 km tą ilość benzyny, to musimy tu podzielić razy 10 i tutaj też, czyli to będzie 0,64 litra. No i teraz na 30 km, no to muszę to pomnożyć razy 3, to 10, tak? Więc 0,64 też pomnożę razy 3. Jak pomnożę razy 3, to ilość tej zużytej benzyny wyjdzie 1,92. I to jest tutaj odpowiedź na to pytanie w tym zadaniu. Tutaj można też sobie to wyciągnąć z tego ilorazu, że on będzie zawsze stały i z tego też to wyjdzie. I zadanie piąte.
Tutaj mamy tak, jeden robotnik wykona pewną pracę w ciągu 30 dni. Czyli tu mamy ilość robotników, tu będzie ilość dni, czyli jeden robotnik wykona pracę w ciągu 30 dni. No i teraz, żeby wiedzieć, czy to jest proporcjonalność prosta czy odwrotna, to możemy sobie wpisać jakieś inne tutaj do tabelki, inne wielkości, inne te zmienne, tak żeby zobaczyć, czy tutaj ten iloraz jest stały, czy iloczyn. To na przykład jak jeden robotnik wykonuje pracę tą samą w ciągu 30 dni, no to dwóch robotników wykonałoby w czasie dwa razy krótszym, tak? 15 dni. No i teraz już widać, że tutaj iloczyn jest stały, tak? Y razy x jest stałe, czyli y to będzie a na x, czyli to jest proporcjonalność odwrotna, tak? Czyli ten iloczyn musi być tu stały, a nie iloraz, jak było we wcześniejszym zadaniu. I tu jest pytanie, w ciągu ilu dni wykona tę pracę 5 robotników? Czyli jak tu wpiszemy 5, a wiemy, że to zawsze ten iloczyn musi być 30, no to tu wpiszemy 6, tak? Czyli to będzie też już odpowiedź na to pytanie, czyli ile dni 5 robotników będzie wykonywało tą pracę, no to 6 robotników.